Wisła przed wojną to było życie nie tylko dla Fordonu, to było życie dla Bydgoszczy. Zresztą Wisła była żywicielką ojczyzny. Statki kursowały na trasie Gdynia, Gdańsk, Gdańsk, Warszawa, wie pani, i do Starego Sącza, czy tam Nowego Sącza, wie pani, Wisłą zwężoną, ale Warszawa, Gdańsk to był cykl, jak pociągi jeżdżą. Tak statki przed wojną Pływały po Wiśle, bo Wisła była wciąż pod obserwacją, wciąż pogłębiarki były, wie pani, bo ten piach nanosi się, łachy się tworzą i tak dalej.
Barki.
Wciąż była pod nadzorem i Wisła była w ciągłym ruchu. I to wszystko się odbywało Wisłą. Główny transport z południa na północ to szedł Wisłą. Nie było takiej, no, za wyjątkiem węgla, jak trasę zrobili tą francuską kolejową trasę, no to w ten czas węgiel to już szedł, węgiel tą drogą, a jeżeli chodzi o pozostałe materiały, to gro nie było przecież takiego transportu samochodowego. To wszystko Wisła robiła.